Do you love me?
Раз, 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 это хардбас, все в спортивках Adidas и на Nike пацаны, слушаем хардбас басы. Этот стайл любимый, жгем все в ритме колбасы. 150 ударов тут, пацаны в спортивках жгут. Это школа колбасы, веселее, пацаны. Раз, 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 это хардбас, все в спортивках Adidas и на Nike пацаны, слушаем хардбас басы. Этот стайл любимый, жгем все в ритме колбасы. 150 ударов тут, пацаны в спортивках жгут. Школа танцев учит вас правильно плясать хардбас. В клубе до утра топтать и ничего не принимать. Будьте рады из беды, наши злейшие враги. На площадках мы под квас, отожгем для вас хардбас, бас, бас, хардбас, бас.
Witam was na dzisiejszym rajdzie. Jesteśmy jakieś ponad dobę po wipe'ie, no i co? No i zapraszam na rajd. Jak tam jedziecie już?
Wolniej, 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 bo oni dopiero idą, o to chodzi, żeby razem z nimi podejść.
Tak.
Ja czekam na hangarach na was.
Tak.
Je.
Tu gdzieś totem trzeba postawić.
Tak. No jak to wam nie zaprzeczać?
Nie.
Dobra, ja ZW.
Tak.
Nie.
Ej, tu jakaś jedna osoba biegnie. Kto to?
Gdzie?
Podskoczyła pewnie na Welia.
No.
Na Welia, pakuj się. Do tyłu.
Dawaj, pakuj się.
Pakuj się do miski.
Sam się pakuj.
Podskocz.
A je.
Nie mam touch od serwer.
Papuś tak mówił, a je. O, zielone, uwaga.
Patrz, wejdę do chaty.
Dawajcie, dawajcie, czekam na was.
Multi, jesteś zajebisty.
O kurwa. Witam, Stachu Jones. O nie, jesteśmy zgubieni.
Jestem.
Zgubiony. Tak.
No.
Przypuszczasz ten time, gdzie jest tamten?
Tak.
Totem?
Nie rozglądałem się aż tak dokładnie.
Ej, kto jest na lotnisku? To od nas już, tak?
Ej, zobacz, chata w krzakach. A nie, to workbench.
No tam jest ten fundament jeszcze w krzaku.
I beton. No.
Chata też tam jest.
Ej, kto od nas na lotnisku?
Twój stary.
Ja jestem, tu biegnę.
Stary, nagrywa się, nie rób poruty.
Metki z ziomeczku, idziemy na browarka? Chluśniem razem flaszeczkę.
Gdzie ty jedziesz?
Jedną, może dwie.
Może 4, może 10.
Ten na gołą klatę.
To pala się, zobacz jakie słońce jest.
A później będzie Wolciak się w kefirze tam.
Mam totem, znalazłem.
I oni są czy nie?
To wy?
Jak są, to i wejdziemy, nie?
Tak.
Dobra, stawiaj totem.
A, bo mi żule zajebał.
Stawię totem.
W krzakach najlepiej.
Tu kurwa, na fundamencie tym.
Już stawiam.
Super.
Tu czy w krzakach?
No tutaj, tutaj stawiaj.
Co robicie?
Rajdujemy.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Pod tą chatę.
Kogo rajdujecie?
Chodźcie, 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 chodźcie. Co tutaj? Na
Totem jest tutaj o. O tutaj o jest totem. Przy tej, na tej,
To napierdalamy.
Gdzie rajdujecie?
Na czerwonej.
Jakaś duża baza?
Dobra.
Nie, dużych baz nie ma.
Pilnuje auto, nie?
Kto siedzi na dachu, to zaraz umrze.
My.
Sentine?
Co?
To uważaj, bo zaraz pierdolę.
Zróbmy sobie zdjęcie, wrzućmy ją na face'a.
Rzuciłem ci Sentine, tam.
Jebo. O. Dobra. Ach, jeden wielki chuj.
Dobra, 40 bursztynu, dwa staki prawie już tłuszczu.
O, amunicji, o kurwa.
Matwi, zostawiłeś auto.
100 do pompy.
Tak?
Lajtowo.
Co to za pedały były?
Rozwalam totem.
Headhunter i jakieś inne geje.
Odbudujemy?
Co?
Tak, i tu Mecis będzie mieszkał.
Chodźcie, odbudujemy.
Ej, zobaczcie, tu jest totem, totem mam własny, czerwony kilo.
Kto nie ma kurtki, ja tak dzisiaj kurwa.
Są materiały, żeby odbudować?
Nie ma, jebać to.
tak dzisiaj,
Znaczy mam własny totem. Pula,
Pakujcie to wszystko i spadamy.
150 zielonego jest. To się zwróciło.
Dobra, Matwis zostań, ja mam klucz maszyny, nie?
A ja mam... Ja rozwalam już wszystkie ściany.
Kto ma wapień? Wapień i kamień ktoś ma?
Nie ma, niszczymy.
Ja mam 50 kamienia.
Kurde, nie mam miejsca.
Maszynę też dostałeś?
Tak.
Dlaczego miałby nie dostać? Tak, postawicie tutaj akurat ją.
Rozwalać to czy nie?
No ja już rozwalam.
Tak, no. Sentine już zaczął rozwalać, to rozwalamy.
Zrównać z ziemią.
Kto chce kurtkę?
Kurtka była?
No była, podniosła.
Jaka?
Zwykła, szara.
No.
Gotować to wszystko. Bo ja miejsca nie mam.
Czekajcie, czy to jest...
Ja już miejsca nie mam.
Tryby 100, 100, 100, 100.
Te farby bierzecie, czy nie? Dobra, wracamy z buta.
Auto dalej bez opieki.
O, trzy osoby można wziąć.
Jeszcze jedna.
Idę.
Dobra.
User joined your channel.
Ty, my mieliśmy 3 C4 ze sobą.
I gdzie teraz?
Tak.
Jak raid?
No już.
Pierwszy tak, a gdzie teraz?
Co się zwróciło? 100 ammo do pompy.
Tylko?
202 staki tłuszczu, nie, półtorej staka tłuszczu, 100 żelaza, 100 czerwonego, 100 tak.
Zrajdowaliście w końcu?
Headhuntera chatę.
A to tylko zużyliście jedno deto na razie?
Tak.
Tak.
To
Dobra, to ja proponuję, nie, ja proponuję tą na zimie wysadzić tą za nami.
Dobra.
Auto zyskać albo kłada.
No najlepiej.
Ale ciężko jest garaże skanować, wam powiem.
Dobra, to co?
A ta Hawira przy pierwszych hangarach na zimie?
No ta koło naszej Hawiry.
No nie, chodzi mi o tą przy pierwszych hangarach na zimie.
A to nie wiem. No pojedźmy na zimę i tam któreś wybierzemy z tych tam. Tam chyba trzy opcje są tu.
Ty, bo ja mam na sobie... O, 40 bursztynów jeszcze miałem.
No to jeszcze właśnie bursztyny były 40.
No i 150 tego. Zielonego.
No co, no, powiem wam tak, że w nocy nigdy dzisiaj nie zwróci raid, nie?
Aczkolwiek oni raczej nie wylogowali się z niczym.
No jak ammo nie wzięli?
Ani kół silnika.
Ty, ale oni nawet chyba są online, więc wiesz.
Tak, nie wy...
Wzięliście to ammo, co wam przygotowałem? Wzięliście.
Jakiś Steam do Adma jest?
To tak pyta. Możemy maila założyć i ty jakoś wiadomość.
Sound muted.
Dobra. To był króciutki rajdzik, ale udany, zawsze tam jakoś na plus. No i co? I to by było na tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne rajdy nasze, a na pewno jeszcze coś się znajdzie, bo mamy deto, mamy co robić, więc dzięki za uwagę i do następnego. Trzymajcie się.